Siemanko, dzisiaj jest kolejny odcinek na moim kanale, drugie podejście do, tej, do tego odcinka. Za mną jest kolega, niech się przedstawi sam.
Cześć.
No, no i tak, i generalnie dzisiaj jest kolejny odcinek od Bezdomnego do normalności, chyba albo ósmy, albo siódmy. Dobra, zróbcie cię na chwilę. Dobra, y, no to y, tak, ogólnie już tam zarobiłem trochę, zaraz wam pokażę ile. O, właśnie tyle.
Zarobiliśmy.
Właśnie tyle zarobiłem i ten, no trochę mi to zajęło, bo to po dwadzieścia pięć tysięcy trzeba zapisywać grę, potem znowu wczytywać. Trochę to zajęło, ale ostatecznie dałem radę.
No.
Na innym save'ie to tam czternaście milionów zdobyłem za pomocą tego.
U mnie też trochę jeszcze przed nagraniem pozdobywałeś.
Eee, ten. No tak, ale to nie jest nic.
No pokazał mi ten sposób i sam go wykorzystam w mojej fabule.
Ale to nie jest nic niezwykłego.
No nie. Ale jest zarąbiste.
Eee, no i ogólnie plan dzisiaj jest taki, że będzie trzeba pojechać po nowe ciuchy, po,
Po...
po do, do misji Lestera i do jakiejś kawiarni coś zjeść, bo, bo trochę głodny jest, bo tutaj trzeba go karmić też w tej serii.
Mhm.
Yy, I ten. No i kurczę, i nie wiem co dalej, bo potem będę...
No prawda, woda wyciąga przecież.
Bo potem... Bo potem będę musiał, yy, bo potem będę musiał znaleźć części statku i to nie wiem, czy na filmie to zrobię, czy poza nagraniem. Zobaczę jeszcze.
A właśnie, mam do ciebie teraz takie pytanie.
No.
Czy jeżeli będziesz zdobyła te z części statku i nie będziesz nagrywał, to będę mógł po prostu fragmenty tam, gdzie są te części, nagrać na mojego TikToka?
Niechaj będzie. Dobra, czyli nie nagram, a w opisie będzie link do TikToka.
Zarąbiście. Wpadajcie. Lecimy po tysiąc opcji, robimy live'a. Z G T A. <laughs>
Dobra, y, ja teraz muszę zadzwonić do naszego zioma i on nam przyleci helikopterem i no, i będzie dobrze.
No dobra, to zaraz się widzimy.
Dobra, nasz ziomo z gangu przywiózł ten, przy, przyleciał, a sam gdzieś pojechał, bo miał jakieś sprawy, chyba zabić jakichś tam innych ludzi. Nie, co ja zrobiłem?
Ej, możemy jeszcze raz zadzwonić po twojego zioma?
Ale on, ja nie wiem, czy on będzie miał drugi śmigłowiec.
Będziesz musiał go przeprosić.
Co ja zrobię?
Będziesz musiał go przy- A.
Ale to nie jest jego, to jest mój. Ale co ja zrobiłem? To jak ty dzisiaj. Dobra, trudno, jedziemy.
O nie.
Jedziemy autem, niestety.
<laughs> O nie, tak jak ja dzisiaj. O, bo kupiłem se, to znaczy kupiłem, poszłem se ukraść samolot i wyskoczyłem.
Ale teraz... Ale nie wiem jak... Jak my bez śmigłowca, to my musimy jakiś nowy zdobyć.
W ogóle jaki to jest śmigłowiec?
Buzzard.
O!
Bojowy. I kurde, i ja nie wiem, jak my wtedy damy radę bez śmigłowca. Będzie trzeba jakiś zdobyć. Chyba kupię jakiś może. Za trzy miliony Cargo Boba sobie kupię chyba.
No przecież zarobiłeś dużo.
No tak, no ale to chciałem na giełdę wpłacić.
O.
Nie wiem, zobaczę jeszcze. Napiszcie w komentarzach, jakie macie propozycje.
Z tą giełdą to też są jaja.
Eee, napiszcie w tym, jakie macie propozycje, jeżeli chodzi o ten.
Wpłacanie hajsu.
O nie, nie, nie o wpłacanie, czy, o śmigłowiec, jakie macie propozycje.
A.
A czemu on mi nie odkrył się do trybu reżyserskiego? Co za gówno. No ale tu chcę kupić ubrania nowe. Czemu oni tu dalej są?
Hm, pip.
Dobra, czyli dzisiaj będzie kolejna nowa rzecz, czyli będzie trzeba jechać na poszukiwania nowego helikopterka.
Nice.
Pojedziemy do Grabseed wtedy chyba. Zobaczymy jeszcze. Ale najpierw trochę ciuchów trzeba kupić, bo, bo u nas garderoba słaba.
Nie, to jest to miejsce. Nie.
Ale to jest inne, to jest inne.
No nie, ale wygląd. Nie.
No na starym kanale Mateusza, no to tam była, tam były, tam były złote rzeczy.
Kogo?
Eee, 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 eee.
No i tak wychodzi, kiedy ziomkowi mówisz, żebyś cię nie przedstawiał.
Chyba trzeba nagrać od nowa.
Nie no.
A co ty nie chciałeś ukryć? A czemu ty nie chciałeś, żebym ten...
Eee, nie zrobiłem cięcia. Cały czas jest film.
No i czemu ty nie chciałeś być przedstawiony?
No nie wiem.
Eee, nie wiem, czy kupujemy nową czapkę, czy...
O nie, moje trzy nowe czapki.
Nie, nowe, nową nie, zostawimy tą, bo... Szkoda kasy. E, dobra. E, okularki kupmy.
Okularki.
O, są stanki tutaj, no to biorę stan. Broker to są. Dobra, mogą być brokery. E, teraz musimy jechać do kolejnego sklepu, bo trzeba kolejne ciuszki.
To co, robimy cięcie?
Rób cięcie, no.
Nara, zobaczymy się po cięciu.
Dobra, ukradniemy sobie motorek.
Policja nas goni, ale tylko jedna gwiazdka. Oni będą nas gonić tym samochodem, bo oni wsiadają do byle jakich, jak nie mają radiowozu. A teraz zrób cięcie. Dobra, yy, trzeba ukraść kolejne auto. O nie, to auto jest słabe. Dobra. Yy, nie, nie chcę tego. Chcę to z tyłu. Dobra, ja kradnę, a my się widzimy pod sklepem kolejnym.
Never.
W ogóle powiedzcie, znaczy możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tym, że będą teraz y, dubbingi i już będzie taki głos nie mój, tylko taki głos, który jest, no wiecie, po prostu zdubbingowany, czy jak to tam się nazywa. E, no i możecie napisać, co o tym sądzicie.
Zmieniony.
Uważam, że jest lepiej, bo bynajmniej nie ma mojego strasznego głosu. A teraz kupujemy kolejne ciuchy. Kupujemy czarne buty jakieś. Yy, nie wiem, ja to kupowałem w jakimś odcinku? Jak ja to mam, to musiałem to chyba kupować. Czarne trampki.
O nie.
Czemu nie?
Pamiętasz moją misję?
Weź.
Mm, z ubieraniem się. Ale dużo coś masz pieniędzy, ty.
No przecież mówiłem już.
Ty bardzo długo chyba zbierałaś.
No bo to jest czasochłonne. Tam musisz zrobić szybki zapis, potem znowu i potem znowu. Bo mi, przy, napiszę w komentarzu, kogo, kogo on jest inspiracją teraz. Eee, kogo z innej części G T A, a my się widzimy przed następnym sklepem. Fajnie, że mamy w tle dźwięki psa. Kochani sąsiedzi, najlepsze rufusy na świecie. Eee, teraz musimy kupić koszulę. Tutaj już trochę wydajemy. Ale to...
No, malutko.
Nie.
Jak patrzeć na twoje pieniądze.
Eee, dobra, kupimy najtańszą. Taka bieda, że trzeba kupić najtańszą. Tą albo tą.
No, bardzo bieda.
Tak, bo ja to chcę mieć jeszcze więcej. Dobra, koszulę i teraz idziemy na misję od Lestera. Także widzimy się po cięciu.
Za pocięciu. Zostaw go.
Zabiję cię.
<laughs> Czemu?
Dobra, jesteśmy przy tej misji. Kupiłem takie ciuchy, bo po pierwsze musi Frank się zamaskować w tej misji, tak w sensie nie musi, ale tak dobrze by, by było wygląd- by było dobrze, jakby jednak nie znali za bardzo tożsamości.
Bo ładnie wyglądają. Czekaj, muszę podnieść jedną ważną rzecz z podłogi. O, no i teraz można nagrywać.
Eee, dobra, niech będzie tak. Eee, z tą bandaną to zrobimy coś takiego, że...
Że Franklin ją sobie znalazł na ulicy. Yy, I ten.
Ale cały czas się nagrywa.
No ja wiem. I to ma być.
A. Na filmie?
No. I dobra, i znalazł sobie tutaj w śmietnikach i sobie ubrał. Yy, bardzo pachnie ogólnie, generalnie chciałem powiedzieć. I ma taką koszulę jak niektórzy kierowcy autobusów, a tamte, te to tam spodnie i ten to nie. Nic się nie stało.
So who the fuck don't you like today?
Splish.
Guy's called Isaac Penny, ruthless vulture capitalist, about to take a controlling interest in Vapid Motor Company and sell thousands of workers down the river.
Daj splish.
Penny's uh, one of those tight-fisted billionaires, rides the same bus to and from work every day. I was thinking he could take over the route and...
Drop the ass off where he needs to go. I got it.
Good. Oh, one thing. If I was you, I wouldn't buy any Vapid stock until the acquisition falls through.
Dobra, jak widzieliście, tak to wygląda.
Bardzo ładne dialogi.
Dobra, to zrób cięcie.
Czekaj, to muszę zrobić tak. Nara!
Dobra. E, jesteśmy tutaj sobie.
Czekaj, może ja sobie tak stanę. Będzie lepiej widać.
Ale będziesz... Ale będzie to cię nogi boleć. Będą cię nogi boleć.
Robię chwilowe cięcie. Koniec cięcia, lepiej będziecie widzieć.
E, I ogólnie wziąłem sobie ten autobus tam z tyłu, bo ten mi się podoba, a tamte mi się nie podobają. I...
E, kochani sąsiedzi na dole.
Kol... Kolejni ki... kolejne kidy. Wy lepiej subskrybujcie kolorowego Oskara, a nie mi tu przeszkadzacie w nagrywaniu.
Hey, sorry I'm late. It's my first day on the job.
Tak, fajny, fajny autobusomistrz. Kierowca autobusu. Bandana, okulary, czapa. Koszula się zgadza. <laughs> I reszta, ale no.
No chyba, że po prostu zrobię cięcie i zamknę okno.
Zrób tak.
No.
trzy, cztery. I czemu dajesz takie dźwięki w moim filmie?
Ale co dźwięki w twoim filmie?
To jest chore.
To już jest mój film.
A.
Spoko.
Przepraszam.
No i dobrze.
Co ja narobiłem?
Co? Co zrobiłeś?
Miałem iść przed misją coś zjeść.
O nie, dobra, to zjesz sobie po misji.
No ale ja kasy nie będę miał po misji.
Hey, yeah, we running
Nie?
No.
late.
Dobra, pójdę pożyczyć od y, gangu.
Jedzonko?
Nie, pieniądze. A czy pożyczę? Oni mi dadzą za darmo, my mamy dobre stosunki w gangu.
<laughs> Zapłacę za pieniądze.
Jakbyś... Jakbyś ten, jakbyś, y, jakbyś oglądał serię, to byś wiedział, że mamy dobrą stosun- dobre stosunki.
Obejrzę.
O, gówno, zawsze tak mówisz.
Obejrzę sobie serię.
Zawsze tak mówisz.
Zależy, ile będzie trwała.
Zale...
Ile tr- będzie trwał odcinek.
Który? Ten? A ten to mam w chwili, a nie ten.
Well, you're late, late, late. That'll be one fifty. Mister Penny, ain't it? Family. Forget about it. Spendthrifts.
Hej. Za przejechanie go jest dodatkowa premia, a za zestrzelenie jest mało, także lepiej go przejechać.
Attention passengers, please hold on to your
Tego typa?
Tak.
fucking seats. Stop the bus, you maniac!
Zatrzymaj autobus, ty szaleńcu.
Hey, I thought you needed a ride.
A w ogóle co pra- e, ciekawostka jest taka, że jak wsiądziecie do byle jakiego autobusu, nawet z jakiejś autostrady czy coś, to i tak wam to zaliczy, że możecie go wziąć.
Right.
E, I ten, i wziąłem właśnie tą maskę i w ogóle, żeby się zamaskować przed tymi tam ludźmi, bo by jeszcze na psiarskie poszli i by było.
A to chodziło o to, że go przejechać w tej misji?
Tak, i teraz y, będę miał pieniądze. To są misje.
A to mo- nie możesz teraz pójść szybko coś zjeść?
Nie, ja wolę od razu po misji, bo, bo, bo żeby nic nie za, zaprzepaścić.
Green light, good to go.
Dobra.
A żeby nie był żaden bóg?
No. Dobra, misja ukończona, siedem tysięcy.
To my jedziemy zjeść.
Nie, bo my musimy teraz wpłacić do gie- na giełdę.
Nie.
Musimy teraz wejść na bausa kropka com. Musimy znaleźć. Musimy wejść na bausa kropka com, ale bez, żeby nam działało. No co jest? Nie, najgorzej.
Może w następnym odcinku zrobimy wpłacanie giełdy.
Nie uda się, bo to jest, bo to trzeba od razu po misji. Ty, no ale co jest? Hmm. Dobra, czyli musimy podejść, czyli jednak jedziemy do restauracji, a bausa kropka com nie wiem czemu przestało działać. Mam nadzieję, że to mi nic nie, nie zniszczy żadnego mojego... Wiecie, o co chodzi. A teraz pojedziemy do Burger Shota, ale najpierw trzeba się jeszcze iść gdzieś napić sprunka albo coli.
Więc co, cięcie?
Nie, bo to jest blisko.
Og.
Czemu?
No okej.
A, zrozumiałem oby.
Wszystkich oszczędził, ale tego jednego staruszka biegającego musiał przyjechać.
Bo on ukradł portfel.
Za to hajs dostajesz.
Naprawdę? Nie, niewiarygodne.
No, fajnie.
Mówiłem ci, że to mi nie zaimponuje. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka.
Come on, move. I often wonder when a guy
Taka, a druga rzecz jest taka, że ja nie lubię tego zadania, bo ono mnie wkurza.
what does he do after What did he use that last purchase? Ain't this supposed to be an ask no questions kind of place? So you're Ballas, right? Probably an O G, too.
Piciu, piciu.
I was really much like, are you trying to be
Jak on pije przez tą maskę?
No bo to jest magia.
funny with me, fool? No, I'm sorry.
Jak on wypił tak szybko?
All that purple and green, I'm colorblind. I have a lot of allergies, too. If you want to keep the rest of your senses functioning, I shut the hell up and just serve. Got it. Loud and clear, sir. Sorry again.
piętnaście minut filmu.
Dobra, napiłem się, to teraz zrobimy cięcie.
Ruszamy!
Ukradłem motor po drodze.
B- y, Trust bardzo podobny do Hakoczu.
Wchodzimy do Cluckin' Bella. Cięcie.
Cięcie. I po cięciu.
Dobra. W Cluckin' Bellu nie można było nagrywać, dlatego jest ten. Eee, no. I teraz sobie podejdziemy tutaj. Może coś tutaj jest ciekawego. Robimy jakieś zakupy. Eee, tutaj browara. I nara. Teraz musimy iść szukać śmigłowiec. Chyba że...
Mogę zrobić też napad.
Nie.
Hmm.
Bo z tego smoka. Teraz zobaczymy, czy Bałsak.
Na początek.
Czy Bałsak działa.
O nie, znowu nie działa.
No i nie działa.
To co, idziemy kupić śmigłowca.
Idziemy teraz... Idziemy teraz znaleźć śmigłowiec. Zrób cięcie. Dobra, yy, dojechałem tutaj sobie. Yy, I okazuje się, że śmigłowiec tutaj jest. Dziwne, że ten sam. No ale cóż, nic nie zrobimy. Yy,
Wolałbyś inny?
yy, nie, chodzi, że dziwne jest to, że ten sam, to on jest dosyć powszechny. Mam nadzieję, że kiedyś użyję, że kiedyś znajdę inny, na przykład jakiś samolot czy coś, ale to zobaczymy w przyszłości. Dobra, czyli śmigłowiec jest.
Mhm. No i zobacz, czy możesz wpłacić.
Gówno. Gówno, gówno i gówno. Jak tak grać? Fajnie, że zaraz chyba eksploduje. No bo tutaj nie ma Wapida. Przez online, pewnie tam jest jakaś aktualizacja i gówno. Dobra, yy, oceniajcie, udostępniajcie, wiecie co dalej, na razie.
Mój TikTok w opisie, pa!